Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z meczów tygodnia. Ponownie z nami Lachu.
Siemano.
A tym razem zagramy sobie najciekawsze spotkanie z Ligi Hiszpańskiej, Atletico Madryt kontra Barcelona. No cóż.
Uff, tylko jakie stroje. O, mogę wziąć ten, no pasuje nawet.
Okej, no dobra. Dostać Barceloną grając przeciwko Atletico, więc z góry przepraszam wszystkich fanów.
<laughs> Nie, tak źle nie będzie. Czekajcie,
Nie, w ogóle. Dobra, masz Mascherano tutaj. A nie, chociaż Piqué i Puyol. Piqué to masz taki mocny w trzynastce już nie jest, jak to było w dwunastce. Ale mimo wszystko raczej go zostawię. Mam nadzieję, że
dużo tam jeszcze... O, o, o.
czter-, czterdzieści sekund prawie.
Dużo jeszcze czasu mam? A, no to spoko. Dobra, spróbujemy klasycznie cztery cztery dwa.
Okej, widzę, że wycofujesz się z trzy pięć dwa.
No, spróbuję w końcu tak zrobić. Adrian, Falcao.
W sumie grając przeciwko Barcelonie trójką obrońców to nie byłby chyba dobry pomysł.
No właśnie, tak też troszkę się zastanawiałem nad tym. Byłoby ciężko, ci powiem.
Mhm, niewątpliwie. Bardziej Messi być może jeszcze by tam schodził do skrzydeł. Coś nieco, nieco by się udało zrobić nim.
Messi, nie wiem, czy Sanchez grał u ciebie też.
No, Sanchez też i plus Iniesta. Więc byłoby fajnie.
No, masakra. <laughs>
Dobra, ale mimo wszystko przyjdę na defensywną grę. Nie chcę się narazić na kontry z, z wykonaniem Falcao między innymi.
Tak.
To będzie złe. Masz strasznie skutecznego napastnika, więc na to trzeba uważać. Od razu rzut wolny. Nie, nie, okej, widzę. Sędzia tutaj w stylu angielskim będzie nas tutaj puszczał wszystkie faule. O nie. Oj, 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 oj.
A...
I od razu wybicie. Okej. O, Wal...
I to jakie?
No, Valdes, wow. Całkiem celnie. Dobra, nie stać. Trzeba poczekać na resztę drużyny. Nie wiem, czy wrzutki będą dobrym pomysłem. No, spróbujmy. I gol?
No nie, no nie mów.
Okej, to wpadło. Sporo szczęścia miałem.
Messi, piąta minuta.
<laughs> I to jeszcze do tego główką. No proszę bardzo.
Ale strasznie tak farfocel trochę.
No, no to trochę bramka nie najlepsza. No ale
Co ten bramkarz robił w ogóle?
wystarczyło, żeby się nie rzucał, tylko najwyżej w świecie przesunął, nawet stojąc na nogach. Puyol. Puyol, wybijemy to? Nie wybijemy. Nie tym razem. Oho, ładny strzał. A okej, słupek, słupek.
A. No nie.
Dobra, teraz sporo szczęścia miałem, że tam nie udało ci się dojść do tej piłki. Coś czuję, że teraz będzie długi okres bombardowania mojej bramki. Hmm.
Czemu?
No nie wiem. Ojej, fal?
Faul.
Nie, okej, brawo sędzia.
No. Jak mówiłeś, że po angielsku, to chyba wziął sobie do serca.
No, rzeczywiście.
Dobra, spróbujmy tym Iniestą pouciekać czasami. Chociaż nie, Messi chyba jest szybszy.
No zdecydowanie.
Okej, to popróbujemy w takim razie Messim jakąś akcję indywidualną. Dobra. Niezbyt udana. I do tego jeszcze teraz tutaj Falcao będzie miał sytuację. Chyba że Puyol nie popełni błędu, nie.
Hmm.
Teraz znaleźć jeszcze jakiś sposób, żeby... Bo tak patrząc statystycznie, to przynajmniej jedną bramkę zawsze stąd straciłem. Właściwie nawet pewnie więcej niż jedną na mecz, tak by wychodziło.
Kurde, no ciężko mi... O właśnie.
Oddać jakiś strzał z daleka. Może spróbuję.
No nie.
Busquets. Słupek!
Teraz ja miałem szczęście. Uff.
Jeszcze szansa? Nie. Taki strzał właściwie z niczego. A mimo tego trafił słupek.
Myślałem, że nawet to w bramkę nie poleci, a to...
No, też miałem takie obawy, ale wolałem oddać strzał i nie nadzieć się na kontrę.
Co ten Thiago zrobił?
<laughs> Hmm. Może liczył, że uda mu się potem przyjąć szybko piłkę. Dobra, Messi, leć. Aj. Tym razem obrońca się nie dał.
To już nie Ferdynand.
<laughs> Tak, wspomnienia z poprzedniego tygodnia. Aha, jest, dobra. Tylko rzut rożny.
No joj, joj.
Nie, nawet nie.
Nie.
Dobra. Wow. Teraz nie dać się tutaj, w środku pola. Dobrze, brawo.
Kurde. Zablokował.
Trzeba uważać, swoje strzały z daleka, tak jak przy poprzednim odcinku, mogą się źle skończyć dla mnie. A chociaż teraz... Oj, szkoda, że nie do Sancheza. Ten zawodnik zdecydowanie lepiej się pokazywał. Jeżeli...
Do góry, do góry. Jeszcze raz do góry. O właśnie.
Oj, Thiago, no już myślałem, że kolejny błąd tego piłkarza.
No i do zmiany jest, naprawdę.
No, rzeczywiście do tej pory za bardzo ci nie pomógł. Dobra. Czwarty czy tam trzeci piłkarz z kolei w końcu zabrał piłkę.
Falcao. No nie.
Oj, Messi? Prawie. Spalony? Hmm, chyba że wolny. Nie wiem, faulowałeś? Czy wątpię.
Nie, no spalony.
Aha, okej, dobra.
Tylko nie wiem jak, ale...
Ale się odbiła.
Hmm. Takie piłki akurat obrońcy spokojnie wybijają. Nie ma możliwości, że się potkną czy coś w sumie. Muszą być raczej takie dłuższe, żeby one jeszcze leciały. O, coś takiego, to może tutaj się pomylić na przykład. Ale tym razem zabrakło pressingu jednego z moich zawodników. No ale nie mogę sobie pozwolić na pressing, wolę zostać z tyłu w obronie.
Hmm.
Za dużo sytuacji w tym meczu nie ma.
No tak w środku pola się wszystko toczy.
Mhm.
Godin, ależ się wrócił.
No. Ups, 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 ups.
Ajajaj.
Kartka będzie? Tylko nie czerwona, proszę. Proszę, nie. Dziękuję.
Żółta.
No ale dobra, trzeba będzie teraz uważnie grać Puyolem. Grając w dziesiątkę będzie zdecydowanie trudniej potem. Aj.
Bardziej tam Puyol troszkę zatrzymuje cały czas tego Falcao.
No właśnie. Gdyby nie Puyol, to by nie było tak wesoło. Dobra, spróbujmy podaniem prostopadłym zagrać, uruchomić Messiego. Znowu wolne? Nie, dobra.
Nie, puszcza.
Iniesta, ale prosto w ręce. O wow, ładne przepuszczenie teraz. Się nie spodziewałem tego. Okej, Puyol.
Oj, naciskałem podanie.
Może spróbujmy po ziemi. A, zdążę.
Odbiła się jeszcze, oj, oj, oj.
Aj, zabrakło troszeczkę czasu, żebym oddał jeszcze strzał.
Dobra. Może... Kurczę, ciasno mi tu.
Hmm, może to jest jakiś sposób? Napchać jak...
Strasznie ciasno.
O, jany. Gdyby tam jeszcze poszło podanie prostopadłe, teraz się trzeba bronić, bo tu Adrian ruszył.
Falcao.
Dobra. Czysto?
Oj, oj, oj.
Czysto chyba.
Chciałem poczekać, aż ktoś wbiegnie jeszcze, bo sam był i czterech na tych obrońców twoich.
No, no. No to faktycznie najłatwiej nie miał. Dobra, udaje się jak na razie. Po tej pięknej bramce Messiego.
<laughs> Z główki.
<laughs>
Co jak co, kto jak kto, ale Messi z główki.
Hmm. Kiedy on ostatnią bramkę z główki strzelić?
Thiago. <clears throat>
Jednak Thiago schodzi?
Tak.
Kto w jego miejsce?
Thiago. Eee, już teraz wszystko zobaczysz. Tylko kto tu jeszcze jest?
Okej. Falk...
Na drugim skrzydle.
Falcao raczej nie zejdzie, nie?
Rodriguez, nie, nie.
Hmm, no trudno. Ja zmianę przeprowadzę może troszeczkę później, jakiś Pedro wejdzie, czy tam Villa.
Dobra, jeszcze zmienimy sobie Adriana na Diego Costę. Dobra.
No Sanchez troszeczkę mało widoczny. O, Emre. Ups, no pominąłem zmiany. Hmm, cudownie.
Nie, to teraz masz u góry Emre za Thiago.
Aha, tylko jedna zmiana. A, jeszcze tego... O, Adrian schodzi.
Tak, tak.
Oj, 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 oj. Dobrze, brawo, Piqué chyba. Muszę na takie coś uważać, bo straty w środku pola mogą się źle skończyć. Bardziej, że masz kilku nowych, wypoczętych piłkarzy. Xavi, ładnie. Dobra, spróbujmy Messiem, chociaż Godin w tym spotkaniu dosyć stabilny. Ciężko będzie go tu przejść takim prostym zagraniem.
Póki co.
Hm.
A co będzie później? Jak odpadnie z sił, to nie wiem.
Hm, no właśnie. No to jeszcze raz spróbujmy tą wrzutkę.
Nie, nie, nie.
Przyjęcie piłki nie pozwoliło mi nawet podać. Albo chociaż jeszcze raz próbować dośrodkować. Nie.
Oj, z faulem.
Faulem? Oj, kurczę.
Mhm.
Nie.
Dobra, trzeba przyspieszyć trochę grę chyba.
Ja teraz tylko będę na kontrataki czekał.
O nie. Może jeden z nich właśnie.
I Messi dasz radę jeszcze głową? Nie, nie.
Znów główką jakby mi strzelił.
<laughs> No chociaż...
Wszystko, wszystko.
Dobra.
Falcao coś niewidoczny znów teraz.
Mhm, dosyć dobrze wyłączony z gry przez Puyola, być może przez to.
O, no.
Samo Sanchez tutaj nie ma za łatwego życia. Nawet Messi jakoś. W sumie poza tą bramką.
No nic nie pokazał na razie.
Bo Godin, kurczę, wysoka forma również.
Oj, sędzia, dziękuję.
Aj. Tym razem Iniescie się nie udało przy... pobiec dalej, urwać z piłką jakoś.
Źle to zrobiłem.
Dobra, Fabregas. Spróbujmy wrzucić. No, powiedzmy, że to była wrzutka. Prawie taka idea udana.
Ojej, oj, co on tam zrobił w tym polu karnym?
<laughs> Zaprezent...
Dobra, Falcao, musisz tu ruszyć troszkę, bo to tak nie będzie.
A Puyol będzie ci siedział na plecach. Dobra, nie może tak być. Okej.
A.
Rzut rożny. Na nie też trzeba uważać. Chociaż tylko trzech piłkarzy, to może uda się to wybić. Dobrze. Dobra, daleko. A, okej, nieważne. No to.
<laughs> Co to było w ogóle?
Oj, o, o. O.
Oj, odbiła się czy nie?
Chyba nie. No, na szczęście nie.
Nie.
Dobra, daleko, Valdes, daleko. Co prawda też żadnego napastnika nie, bo Messi chyba tą fałszywą dziewiątką jest. Z taką formacją chyba Barcelona gra.
Oj, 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 oj.
Bez sensu chyba to podanie, chociaż teraz Xavi.
No.
I gol.
Jest gol. dwa zero w dupę.
No, no, co prawda miałeś teraz zadanie zdecydowanie utrudnione, bo Atletico chyba jednak mimo wszystko odstaje od Barcelony.
<laughs> Fajnie. Jeszcze się mecz nie skończył.
E, no właśnie.
<laughs> Zaraz przejdziemy na trzy pięć dwa chyba.
O.
No, wrzuta, wrzuta. Nie.
Nieudany trik. Ale okej.
Kurczę. Obrońców mam za wolnych, mi się wydaje, i to przez to.
Mhm, no to prawda.
Uciekasz mi strasznie.
Gdyby nie to, to... Chyba obie bramki właśnie po takich sytuacjach, że skrzydłowy się urwał.
Dobra, jazda. Panowie.
Mm.
Stanę piłkę, to zmienię sobie na trzy pięć dwa.
Okay.
A pewnie, no przyjmuj jeszcze w polu karnym.
Spalony?
Dobra, <laughs> tak, na szczęście, tak, czekaj, zmienię sobie tych.
Okej. Okay. <laughs> Dobra, to u mnie też kilka zmian będzie. Mm. O Jany, Sanchez jaki zmęczony.
Albo dam nawet... <sighs> Poszaleję trochę.
O.
trzy cztery trzy, o.
Okej.
Falcao w środku, Rodriguez. Dobra.
Okay.
Niech się dzieje.
Mm. Dobra, też dwie zmiany.
Kogo tam masz? Sergio Busquets i...
Um, Busquets schodzi i jeszcze schodzi chyba Sanchez, Villa i Song. A u ciebie tylko zmiana. A, już wykorzystałeś wszystkie.
Tak, tak, tylko formatka. Mhm.
Mhm. Dobra, Villa, spróbujmy, póki jeszcze masz siły.
Albo przegram jeszcze więcej, albo coś w końcu odrobię.
Ajaj. No. Jeden z ostatnich obrońców przed podaniem. Dobra, Puyol jeszcze. Całkiem dosyć duży pasek zrobił, mimo tego, że nabiegał się dosyć sporo. Za Falcao w szczególności.
Nie było nic? Kurde.
No, widocznie nie. Sędzia dosyć tolerancyjny się trafił.
Do góry. Nie, nie, nie.
Okej. No, Emre. Trzeba go powstrzymać. Nawet faulem, żeby nie dopuścić do takiej sytuacji, że padnie gol. Bo to zdecydowanie utrudni nam sytuację.
Nie.
O! Okej.
Jak ja tego nie trafiłem?
<laughs> Hmm, nie, może twoim zawodnikom już morale trochę spadły. Czy coś.
Nie wiem, <laughs> ale nie wiem.
Trafić, nie trafić na pustą, to pecha miałeś strasznego.
Wstawaj, wstawaj.
Dobra, cofamy się. Jedna z ostatnich akcji. Falcao? Nie, dobra. Już myślałem, już myślałem, że w końcu mnie skarci za moje błędy.
Oj, oj, oj. Gdzie będzie się? Pierwsza porażka chyba.
Chyba tak.
Zapowiada.
Co prawda.
Już raczej mi nic nie od-, już nie odbierze nic z tego zwycięstwa.
Pierwszy.
Hmm, do góry. Oj, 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 jeszcze przejechałem się.
I
I drugim też.
Fabregas do Iniesty, Iniesta. Ale. Godin znowu.
Tak, tak. Już tam jeden ogarnięty obrońca.
A i Song teraz bliski szczęścia.
Koniec. To co, to gratuluję.
<laughs> Dziękuję. No co prawda Atletico trochę, nie wiem czy fair zwycięstwo. No ale dobra, tak więc coś statystyki?
<laughs> Mogę...
Może na koniec standardowo.
Co? Tak.
A potem, znaczy w tym momencie już będziemy kończyć. Tak więc bardzo dziękuję za obejrzenie. Do usłyszenia do następnego materiału. Cześć!
Na razie.